Objawienie Jana. Rozdział 21. I widziałem nowe niebo i nową ziemię, bowiem pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły, i nie ma już morza. A ja Jan widziałem miasto święte, nowe Jeruzalem, wstępujące z nieba od Boga, który jest przygotowany jako oblubienica przyozdobiona dla swojego męża. I słyszałem potężny głos z nieba mówiący Oto przybytek Boga z ludźmi i zamieszka z nimi, a oni będą jego ludem i sam Bóg będzie z nimi, ich Bóg. I otrze Bóg wszelką łzę z ich oczu, i nie będzie już śmierci, ani bólu, ani krzyku, ani znoju już nie będzie, gdyż pierwsze rzeczy odeszły. A siedzący na tronie powiedział: Oto wszystko nowe czynię. I mówi mi: Napisz, bo te słowa są prawdziwe i godne zaufania. I powiedział mi: Stało się. Ja jestem Alfa i Omega początek. I koniec. Ja pragnącemu dam darmo ze źródła wody życia. Kto zwycięży, odziedziczy wszystko. I będę mu Bogiem, a on będzie mi synem. A tchórzliwym i niewierzącym i czyniącym obrzydliwości i mordercom i nierządnikom i czarownikom i bałwochwalcom i wszystkim kłamcom ich ciał będzie w jeziorze, które płonie ogniem i siarką. To jest śmierć druga. I przyszedł do mnie jeden z siedmiu aniołów, którzy mają siedem czasz, napełnionych siedmioma ostatecznymi plagami. A rozmawiając ze mną powiedział, chodź, pokażę ci oblubienicę, małżonkę baranka. I przeniósł mnie w duchu na wielką, wysoką górę, i pokazał mi wielkie miasto, święte Jeruzalem, stępujące z nieba od Boga, mające chwałę Boga, a światło Jego podobne do najdroższego kamienia, jakby kamienia jaspisu, który jest jasny jak kryształ. Ma ono także wielki i wysoki mur. Mający dwanaście bram, a na bramach dwunastu aniołów, i wyryte imiona dwunastu pokoleń synów Izraela a od wschodu trzy bramy, od północy trzy bramy, od południa trzy bramy, od zachodu trzy bramy. A mur miasta ma dwanaście fundamentów a na nich imiona dwunastu apostołów baranka. A ten, który rozmawiał ze mną, miał złotą czcinę, aby zmierzyć miasto i jego bramy, i jego mury. A miasto położone jest jako czworokąt, i długość jego jest tak wielka, jak i szerokość. I zmierzył miasto czciną na dwanaście tysięcy stadiów, i długość i szerokość. I wysokość jego jest równa. I zmierzył jego mur 144 łokcie, według miary człowieka, która jest miarą anioła. I budulcem jego muru był jaspis, a samo miasto z czystego złota, podobne do czystego szkła. A fundamenty muru miasta ozdobione były wszelkimi drogimi kamieniami. Pierwszy fundament jaspis, drugi szafir, trzeci halcedon, czwarty szmaragd, piąty sardoniks, szósty karneol, siódmy chryzolit, ósmy Beryl, dziewiąty Topas, dziesiąty Chryzopras, jedenasty Jacynt, dwunasty Ametyst, a dwanaście bram to dwanaście pojedynczych pereł. Każda brama była z jednej perły, a ulica miasta to czyste złoto, przezroczyste jak szkło. I nie widziałem w nim świątyni, albowiem pan. Bóg Wszechmogący jest Jego świątynią i baranek. A miasto nie potrzebuje słońca ani księżyca, aby w nim świeciły. Oświeca je bowiem chwała Boga, a lampą Jego jest baranek. I narody, które są zbawione, będą chodzić w Jego świetle, a królowie ziemi niosą do Niego swoją chwałę i cześć. A bramy jego nie będą nigdy zamykane we dnie, nocy tam bowiem nie będzie i zaniosą do niego chwałę i cześć narodów, i nie wejdzie do niego nic nieczystego, ani nikt, kto popełnia obrzydliwość i kłamstwo, tylko ci, którzy są zapisani w zwoju życia baranka.